Hej i witajcie w kolejnym genshinowym odcinku, który możecie sobie włączyć gdzieś w tle do oglądania, jak wam się nudzi. Znowu będziemy chodzić i zbierać skrzynki po Liyue, także zapraszam was do oglądania. Dobra, i tutaj mamy jakiś challenge, więc sobie to zobaczmy, co to jest.
岩 山八九。
No nie, dlaczego we mnie strzelacie? Nie zdążyłam z tarczą, ach, jak się nie wiedzie, to się nie wiedzie.
騒ぐ。
A, tam jest ten trzeci. Co? Już go... Nieważne, nieważne.
主なきそれ を初めて見つけたのが君であれば、そ れは君の。
Dobra, mamy skrzynkę. I tutaj w pobliżu nie ma żadnych skrzynek, więc patrzymy dalej.
天へと前。
Bo nie mam żadnej lokalizacji w Liyue na 100%, więc muszę chodzić i szukać.
ついてこいなんて言ってない。
Co tu jest ciekawego? A, nie bijcie mnie.
属性を見下ろさん。これで。
Proszę mnie zostawić. Ja przyszłam tu tylko kraść. O, dobra, tego potrzebuję.
天道、ここにある。難攻不落。
Gdzie on jest? Zgubiłam go. A, tutaj.
いや、燃えよ。くらえ。
静粛に。
ほれ。トン。
Dlaczego ci magowie są zawsze tacy słabi?
さあ、よ、くらえ。
Czy tam czarnoksiężnicy? Nie wiem. Wyglądają trochę jak tacy szamani czy coś.
急ごう。行くぞ。
Dobra, już nic stąd nie chcę.
頭 を垂れろ。
O, nie. Ach. Muszę przestać wciskać losowe przyciski.
風よ、早く。
Potrzebuję ciebie, kolego.
騒ぐ。
Dobra. Wciąż żadnych skrzynek.
属性を見下ろさん。
Ech. Kiedyś jakieś znajdę, bo patrzcie, pokażę wam. Mam tak 70, 80, 90%. Także no tak średnio. Zostały właśnie jakieś takie ostatnie skrzynki do szukania. Popatrzę sobie później gdzieś tutaj, czy nie ma żadnych skrzynek. Na tej wyspie sobie poszukam, ale na razie pochodzę sobie tutaj. Bo serio nie mam pomysłu, gdzie one mogą jeszcze być. O, widzę, tam jest agent Fatui.
天へと前。
Muszę go ubić, bo potrzebuję rzeczy.
堅如盤石。
Dawaj rzeczy. I tu będzie jeszcze ta baba Fatui. I ją też ubiję. Ona wydaje bardzo dziwne dźwięki, kiedy się ją bije. Bez kontekstu brzmiałoby to źle. Wciąż żadnych skrzynek, szaleństwo. O, tu są te do eksploracji bardzo przydatne. I tam widzę jest kamyk, kamyk, którego ja bardzo potrzebuję. Dawać mi go. Okej.
ついてこいなんて言ってない。
Wciąż żadnych skrzynek. Ech. Dobra, to ubiję jego. To było bardzo proste. Tutaj będą jeszcze jakieś ruin guardy. To... O, a wy co tu robicie?
相手を間違えた。
Miło było, dawajcie te rzeczy. Gdzieś tu jeszcze był jeden ruin guard. O, tu siedzi. Zawsze mnie to denerwuje, jak oni tak powoli wstają. Mam takie... Wstawaj szybciej, nudzę cię, nudzę cię, tak. Nudzę się, chcę już się bić.
静粛に。
Ech.
岩山八九。
は、下がれ。ほれ。そこだ。
神戸を垂れろ。
Nie chcę żadnych skrzynek tutaj. O.
属性を見下ろせ。
Idę do niego.
もっと泣きわめく。
ボー、単身と
騒ぐ。
Miałam szukać skrzynek, a tymczasem biję wszystkich po drodze. Ach, o. Fatui zawsze spoko do bicia.
静粛に。
To było szybkie. Dawać mi te skrzynki.
遅い。天へと前。
Chciałabym mieć w końcu gdzieś 100% w Liyue.
ついてこいなんて言ってないよ。
Dobra, omijam już tych Fatui, nie chce mi się ich szukać. Boże, nie chce mi się ich bić. Skrzynka? Tutaj? Gdzie?
遅い。
Pewnie za tą kratą. No jak żeby inaczej. Jak mam się tam... Ha? Aha!
こんなのも欲しいな。
Wytyfy? <laughs> To było dziwne. O, i kolejna gdzieś tam.
属性を見下ろせ。
No dobra.
Gdzieże gdzieś? Tutaj? Tak, przy stopach tego gościa, okej.
風よ。
Boże, przez ten deszcz nic nie widzę. Niech przestaną chcieć mnie bić.
ついてこいなんて言 ってないよ。
Ja tu próbuję skrzynek szukać. O. Idziemy się bić. O, zdążę zjeść, nie wiem, kolację, zanim on wstanie.
燃えよ。
O, i widzę tam jakąś skrzynkę. Gdzie jest ta skrzynka? O, ciekawe.
悪くない代物か。少なくとも開けた 瞬 間の期待 感は心地 よいものだったのだ。
Boże, nie lubię, jak pada, nic nie widzę, trzeba czas przesunąć. Ach, od razu lepiej. Dobra, i szukamy sobie cały czas skrzynek po Liyue i tam gdzieś jest następna, ale gdzie? Halo? Nic tu nie widzę? Co tu się dzieje? Zgubiłam się, gdzie jest ta skrzynka?
遅い。
Są jakieś schody, ale czemu one prowadzą do kamieni? Myślę, że ta skrzynka może być na jakimś drugim poziomie tego. Hehe, dobrze, że mam... O nie! Dobrze, że mam Wanderera. Dobra, gdzie jest ta skrzynka? O, tutaj jesteś. Dobrze, dobrze.
ゴミか。
Ech, i to było na tyle, jeśli chodzi o skrzynki tutaj. Nie, wciąż nic. Dobra, idziemy dalej.
遅い。
O, o, o.
つい てこいなんて。
Bardzo dobrze. Będziemy się z nim bić.
堅如盤石。逃げられなかった。
Okej. Znalazło mi skrzynkę. Fajnie.
遅い。遅い。天へと前。
Gdzieś u góry. Gdzie jesteś, skrzynko? Hop, hop. Tutaj jesteś.
ゴミか。
Okej, to wszystkie skrzynki tutaj.
属性を見下ろさん。
Patrzymy dalej. Wciąż nic.
遅い。
Wciąż nic.
ついてこいなんて言ってないよ。風よ。
To będzie ciężkie. Dobić do 100% tutaj. Ale pamiętam, jak chodziłam po Mondstadt i wtedy to jeszcze nie było tej aktualizacji z tym, że pokazywało, gdzie dokładnie jest skrzynka. Pokazywało tylko te takie świecące, w którą stronę mam iść. I nie wiedziałam, gdzie dokładnie jest skrzynka, czy wyżej, czy niżej. Straszne to było. <gasps> Tak, dobrze.
遅い。
Gdzieś tam jest skrzynka.
天へと舞え。
Gdzieś tam u góry. Musimy się tam dostać. Nie chce mi się wspinać. Poczekam. O.
属性を見下ろさん。
I co, i że niby gdzieś tutaj? <gasps> Faktycznie. I to jeszcze taka fajniejsza.
ゴミか。
O, gdzieś jest kolejna.
風よ。
Podoba mi się to, podoba. Tam gdzieś u góry. Poczekam, aż mu się skill odnowi.
属性を見下ろさん。
Gdzie jesteś, skrzynko?
ついてこいなんて言ってないよ。
Halo? Dobra, tu jej nie ma, to może na jakimś niższym poziomie, chociaż nie wiem. W Mondstadt raz była skrzynka na drzewie, więc ja im nie ufam i to sprawdzę, ale nie widzę tutaj nic.
天 へと舞え。ふーん。
Gdzie oni schowali tą skrzynkę?
属性を見下ろさん。
Chyba że trzeba tam od środka jakoś wejść na górę, ale jak się tam dostać?
風よ。
Skomplikowane zadania mi dają. Jak ja mam tam wejść?
天へと前。
Dobra, tam nic nie ma. Zmęczyłam się. Jak ja mam się tam dostać? Może to jest z jakimś questem związane, a ja o tym nie wiem. Halo, otwierać! Ciekawe. Dobra, już wiem, już kojarzę. Było coś takiego już wcześniej w Liyue. Tam też jest ten. Dobra, jak to rozpocząć ten quest? Może muszę to przeczytać? Dobra, dobra, nie obchodzi mnie to. Okej. To fajnie. Co, muszę te kamyki znaleźć? Tylko gdzie one będą? O, tam jest jakieś zadanie. Jakaś książka, może muszę to przeczytać. Dobra. Nie. Bijemy się. No.
悪くない代物か。遅い。つ いてこいなんて言ってないよ。
Dobra, i co dalej? Co? Kolejne zadanie. Zobaczmy, co jest w tych beczkach. Aha. Aha. A więc tak się bawimy. Już im nie ufam. Dobra, znowu się bijemy. Co? Jeszcze jeden. Ach.
いや。
Bardzo fajnie. Kolejna skrzynka.
主 なき それを初めて見つけたのが君であれば、それは君のものだ。
Podoba mi się to.
うん。法律上問題はない。
I co? I zaś na górę idziemy. I znowu! A, i tu jest ten. Okej.
いや、ボン、炎の剣。そこだ。
Dobrze, że mam Yanfei.
くらえ。
O nie, dlaczego mnie zamroziłeś? Co to ma być?
燃えよ。
Aha.
Dobra, koniec tego.
静粛に。主なきそれを初めて見つけたのが君であれば、それは君のものだ。
Dobra, dawać mi to.
法律。
I co, muszę tam na dół wrócić.
遅い。
Ach.
ついてこいなんて言ってないよ。属性を見下ろさん。
Dobra, mamy jedno. Tamten będzie pewnie tam, a ten po tej stronie będzie pewnie tam. Okej, no to zostawimy to sobie na następny odcinek, także na ten moment żegnam się z wami i do następnego. Pa, pa!